Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie w studiu Szkoły Głównej Handlowej Dziennika Gazety Prawnej. Ja nazywam się Kamil Gemra i będę miał okazję dzisiaj rozmawiać z byłym prezesem, założycielem, jednym z założycieli warszawskiej giełdy, panem Wiesławem Rozłuckim. Panie prezesie, polska giełda ma już ponad trzydzieści lat, była już rocznica trzydziestolecia, kolejne lata, kolejne lata biegną. Jak pan tak patrzy na ten polski rynek kapitałowy, to polski rynek kapitałowy, na polską giełdę jako, jako firmę, to jak pan myśli, czy to, co planowaliście na początku, czy to się wszystko udało, to tak miało wyglądać, czy miało być trochę inaczej, udało się więcej niż planowaliście, czy są pewne braki versus wasze oczekiwania z lat dziewięćdziesiątych?
No jak mnie pan pyta o ponad trzydzieści lat w krótkiej odpowiedzi, to, to jest wyzwanie. Mogę powiedzieć, w momencie zakładania giełdy i, i tych pierwszych lat, to myśleliśmy operacyjnie o każdym następnym tygodniu, żeby to wszystko chodziło jak należy. I owszem, czasem w nielicznych chwilach wolnych myśleliśmy, co będzie za pięć czy dziesięć lat. I tak, pierwsza myśl była taka, że może nam nie starczy kapitału w Polsce, czy będzie mało spółek giełdowych. No nie minęło parę lat i okazało się, że tych spółek jest sporo do notowania na giełdzie i kapitał zawsze był wystarczający. Dzisiaj jak patrzę na nasz rynek, to mam tak zwane mieszane uczucia. Z jednej strony rynek jako miejsce notowania, miejsce zarabiania inwestorów, no trudno powiedzieć, żeby był satysfakcjonujący, ponieważ przez ostatnie kilka czy nawet kilkanaście lat no, mieliśmy znacznie gorsze wyniki notowań niż giełdy europejskie. I, i to jest rozczarowujące. Natomiast inna opinia jest na temat stanu rynku, stanu infrastruktury. Tutaj jak patrzę na to, jak zorganizowana jest giełda, jakie inicjatywy przejawia, również dotyczy to domów maklerskich, to mogę powiedzieć, że nie odstajemy od rynków zachodnich ani o krok. Więc jest jakaś taka mm, e, trudna e, do wytłumaczenia różnica, dlaczego ta infrastruktura jest na poziomie co najmniej europejskim, a rynek, mówiąc żargonowo, nie performuje tak jak inne rynki europejskie.
Mhm. No właśnie, bo wróćmy do tego, pan powiedział, że ma pan trochę mieszane, mieszane uczucie. Znajdujemy się na forum ekonomicznym w Karpaczu, wielka impreza biznesowa, dziesiątki paneli dyskusyjnych i tak sobie przejrzałem plan tego forum, forum w Karpaczu, to jedyny panel poświęcony rynkowi kapitałowemu i polskiej giełdzie odbył się w strefie S G H. Przed chwilą mieliśmy ten panel, trwał dwadzieścia minut, tak? Nikt inny nie dyskutuje, żaden z polityków ani z władz na temat rynku kapitałowego i giełdy. Z czego pan wynika taki totalny brak zainteresowania ze strony władz, tak i w ogóle zainteresowania innych osób, bo to nie jest tylko i wyłącznie forum gospodarcze, forum polityczne, to jest bardzo wiele różnych przedstawicieli od socjologii przez różne nauki. No nie ma tego zainteresowania.
Postaram się odpowiedzieć e, i e, w miarę krótko. E, giełda jest po to, żeby spółki podnosiły kapitał, znajdowały kapitał na rynku, a inwestorzy żeby zarabiali. Jeżeli inwestorzy nie zarabiają, to nie mają specjalnej ochoty do masowego uczestnictwa w rynku. Jeżeli nie ma tego masowego uczestnictwa, to politycy wszystkich opcji, można powiedzieć, no nie garną się specjalnie, bo to nie jest, e, można powiedzieć, liczny elektorat, e, a w wyborach decydują e, liczby głosujących. I tak to sobie mogę wytłumaczyć. Giełda nie jest źle widziana przez polityków. Tak jak pan powiedział, raczej jest taka, może nie le- lekceważona, ale no nie jest w pierwszej, nie jest w pierwszej linii.
Nie jest centrum zainteresowania.
I, i nie, w innych rynkach, wie pan, może być jeszcze gorzej. Ja pamiętam w pierwszych latach giełdy czeskiej, prezes tamtej giełdy mi powiedział, że tamta giełda w kontekście masowej prywatyzacji kuponowej była niechcianym dzieckiem. Więc myśmy byli bardzo chcianym dzieckiem, pokazywanym jako taki sztandarowy symbol transformacji, udanej transformacji gospodarczej. Jeżeli rynek czy dochodowość tego rynku, zwrot dla inwestorów jest słabszy, odwracają się, nie ma się co dziwić, odwracają się od rynku, nie ma masowego zainteresowania, w związku z tym politycy też nie uważają, że ich obecność na giełdzie pomoże im w, w ich karierze, ale jeżeli są jakieś rocznice giełdy, no to ważne osoby w kraju, łącznie z prezydentem, się zjawiają i mówią bardzo przyjemne rzeczy na temat tego rynku.
Tak, no ładnie jest zrobić sobie zdjęcie, giełda ma ładną salę, ładną salę notowań, ale właśnie, pan wydaje mi się, że poruszył kluczowy problem, bo w wielu panelach dyskusyjnych na temat przyszłości giełdy dyskutuje się o regulacjach, o infrastrukturze, o setkach różnych rzeczy. I dlaczego inwestorzy się nie interesują. A to też nie do końca takie, że się nie interesują, bo wystarczy wspomnieć dwa tysiące dwudziesty rok, no taki rok nadziei tego, że inwestorzy indywidualni znowu wrócą na giełdę. A dlaczego oni wrócili? Bo zaczęli zarabiać na tej giełdzie. Nagle podatek Belki nie, nikomu nie przeszkadzał, opłaty nikomu nie przeszkadzały. Ale jak właśnie teraz sprawić, powiedzmy, w trochę bardziej normalnych czasach niż w czasach pandemicznych, czego potrzeba, żeby ci inwestorzy znowu mogli zarabiać? Czy potrzeba ciekawych spółek? Nie wiem, powinniśmy wrócić do pomysłu prywatyzacji, czy do tego, aby zachęcać, zachęcać wielkie polskie przedsiębiorstwa, które nie są notowane na giełdzie, aby wchodziły na tą giełdę? Jak pan myśli?
Myślę, że każda publiczna oferta jest takim świętem rynku kapitałowego. Wtedy jest duża kampania promocyjna samej spółki debiutującej i, i, i całego środowiska. Maklerzy na tym zarabiają, są zadowoleni. Zwykle jeszcze, można powiedzieć, taka jest tradycja na giełdach, że pierwsza oferta publiczna zazwyczaj powinna dać zarobić inwestorom.
No Allegro dało zarobić w tym wspomnianym dwa tysiące dwudziestym.
Tak jest, tak, ale tym, którzy szybko sprzedali po tej ofercie, więc, więc myślę, że ciekawe spółki z ciekawych sektorów, proszę na przykład zobaczyć sektor gier, który może w tej chwili no nie jest na szczycie, ale w momencie, kiedy piął się do góry, no było po prostu szaleństwo, tak jak w dawnych czasach.
Tak, no tak. Mhm. Tak.
Więc widać z tego, że ten mechanizm jednak, podkreślam to cały czas, powodowany no, prostą chęcią zarobku, to
On zawsze działa po prostu.
on, on po prostu działa i jeżeli jest spółka, która dobrze performuje, dobrze ustawia się strategicznie w nowe sektory, to myśl, myślę, że, że tutaj potencjał jest. Jeśli chodzi o regulację, no tu jest pewna trudność, ponieważ duża część regulacji pochodzi z Unii Europejskiej i większość tych regulacji jest bardzo dobra.
Mhm.
Natomiast one są jednak dostosowane do dużych spółek, które no, Muszą poświęcić sporo wysiłku, pieniędzy i personelu, żeby tym regulacjom sprostać. Nasze spółki są no, w większości wypadków w skali europejskiej małe lub mikro, więc nie są w stanie tych wymogów spełniać i, i tu, wydaje mi się, są możliwości, podkreślam, żeby skłonić ustawodawców europejskich do uwzględnienia skali naszego rynku, w ogóle skali małych przedsiębiorstw notowanych na giełdach europejskich. Są już niektóre przykłady, że udało się troszkę łagodniejsze kryteria wprowadzić.
Mhm. I na zakończenie naszej, naszej rozmowy, doradza Pan w banku inwestycyjnym, na pewno rozmawia Pan z inwestorami zagranicznymi. Jak oni patrzą dzisiaj na Polskę, na kraj przygraniczny, kraj, no, który, gdzie po raz pierwszy chyba od wielu, wielu lat mamy coś takiego jak ryzyko, wzrost ryzyka wojny, zagrożenia, prawda? No nie mierzyliśmy się z tym przez ostatnie kilkadziesiąt lat, trzeba sobie tak jasno, jasno powiedzieć. Co ci inwestorzy dzisiaj mówią? Czekają, patrzą, czy jednak szukają tutaj okazji, bo nie boją się tak jak czasami niektórzy polscy inwestorzy?
Wie pan, nie ma jednego wzorca inwestora zagranicznego.
Mhm.
Niektórzy się są bardziej ostrożni, inni mniej ostrożni. Jedni rozumieją lepiej kontekst, dla niektórych tylko graniczenie z, z Rosją jest już wystarczającym ryzykiem. Inni widzą różnicę, że jesteśmy krajem NATO z odpowiednią ochroną, ale mam wrażenie, że inwestorzy przede wszystkim patrzą na konkretną ofertę. Jeżeli to jest dobra oferta w ciekawym sektorze, przyszłościowym, która da zarobić, to myślę, że te takie obawy o, nazwijmy, geopolityczne schodzą na drugi plan. I dobrym przykładem tego, ostatnim, jest debiut spółki hydroenergetycznej w Rumunii, gdzie oferta była około dwóch miliardów euro, czyli w tym roku, czyli mówiąc inaczej, da się to zrobić.
W kraju przygranicznym, prawda?
My, kraj taki sam przygraniczny jak my, myśmy mieli dużą ofertę Allegro, ale to było zgoda przed wojną w Ukrainie.
Bo tam też graniczy, tak.
Mnie się wydaje, że nie ma jakiegoś takiego szlabanu, nie czuję tego właśnie w pracy W banku inwestycyjnym widzimy to, widzimy zainteresowanie, ale inwestorzy jednak czekają na przede wszystkim duże spółki, bo to trzeba powiedzieć, duzi inwestorzy zagraniczni nie będą kupować spółek, gdzie oferta jest kilkanaście, kilkadziesiąt milionów euro.
Mhm. Mhm.
Szukają większych, chyba że jest to spółka startująca w, w obiecującej technologii. Wtedy jest zainteresowanie, tylko że te spółki rzadko kiedy są notowane na giełdzie.
Tak.
One są na rynkach prywatnych, które też rosną w siłę.
To może już naprawdę na zakończenie, czy myśli pan, że jest szansa w najbliższych kilkunastu miesiącach, że jakaś taka duża spółka się pojawi? Może nad czymś pracujecie? Oczywiście wiadomo, że nie musi pan zdradzać nazwy. Przebąkuje się o, o sieci pewnych sklepów, żeby tutaj nikogo nie reklamować, że się pojawi na, na giełdzie, ale pan myśli, że jest to możliwe? Powiedzmy do końca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, że zobaczymy jakieś większe, duże I P O na polskiej giełdzie.
E, e, oczywiście nie jest to pewne, nawet powiedziałbym, nie jest tak bardzo prawdopodobne, ale jest możliwe. E, e, warunki dla oferty publicznej wymagają zainteresowania z jednej strony polskich inwestorów i zagranicznych. Te, te dwa segmenty rynku muszą współdziałać ze sobą. Jeżeli tylko jedna grupa jest zainteresowana, to oferta się, o, oferta się nie uda. I, i myślę, że e, rynek czy nastrój na rynku, w przeciwieństwie do realiów ekonomicznych, może się zmienić w ciągu, powiedziałbym, paru tygodni.
Tak.
Na tym polega e, fenomen giełdy, że nastroje inwestorów są bardzo zmienne, nieprzewidywalne, ale mogą się zmienić e, w jedną lub w drugą stronę natychmiast.
Tak jest.
Więc tutaj e, prognozowanie, co może być w ciągu następnego półtora roku, no to jest rzeczywiście, nie mam przy sobie kryształowej kuli, więc nie mogę tego powiedzieć.
Bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę. Naszym i Państwa gościem był pan Wiesław Rozłucki, jeden z założycieli warszawskiej giełdy i pierwszy prezes.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.